Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Małej Firmy Bez Mitów. I dzisiaj chcę się z Tobą podzielić, porozmawiać dzisiaj z Tobą o tym, co decyduje o tym, że o sukcesie w biznesie, co decyduje o sukcesie w ogóle, w każdej innej dziedzinie Twojego życia, jak odnieść sukces i jakie są te składniki sukcesu. I to, o czym chcę dzisiaj Ci powiedzieć, moja refleksja, może być taki, być może będę mówiła o rzeczach, o których nikt wcześniej Ci nie mówił, albo nie każdy ma odwagę o nich mówić, albo odwagę je przyznać, bo kiedy myślimy powszechnie o biznesie, w ogóle o sukcesie, to oczywiście wyobrażamy sobie dużą ilość pieniędzy i oczywiście, i oczywiście wydaje nam się, że żeby zrobić, jakby osiągnąć sukces w biznesie, to potrzebujemy znajomości, albo dobrego pomysłu na biznes, albo kapitału dużego na start, albo no nie wiem co jeszcze, tak? Albo może ciężkiej pracy, różnie. I to, o czym chcę mówić dzisiaj, do, do, do tego zainspirowała mnie bardzo mocno historia, którą usłyszałam całkiem niedawno i o tym Ci króciutko opowiem. Miałam przyjemność i zaszczyt poprowadzić prelekcję na takim spotkaniu networkingowym Rozwijalni Kobiet. I tak się, tak się złożyło i to, to traktuję jako ogromny zaszczyt dla mnie, że, że akurat kiedy prowadziłam tą prelekcję, to, było, to obchodzą, obchodziliśmy wspólnie szóste urodziny tej Rozwijalni Kobiet. Jej założycielka, czyli założycielka tej, nie wiem jak to nazwać, organizacji, grupy, sześć lat, sześć lat to naprawdę dużo, opowiedziała przy okazji swoją historię. Opowiedziała o tym, w jakim momencie była, kiedy podjęła tą decyzję, dlaczego podjęła tą decyzję, żeby zacząć organizować tego rodzaju spotkania networkingowe dla kobiet, jak to się rozwijało, jak było trudno po drodze. I jakoś tak się stało, że minęło sześć lat i, i nagle jest w tym miejscu, w którym jest, że, że w piękny sposób świętuje. To zresztą było spotkanie z niesamowitą energią, w piękny sposób świętuje hucznie szóste urodziny organizacji, którą stworzyła. Jak to jest możliwe? Jak to się udaje ludziom? To się nie udaje. To jest efekt pracy, ale bardzo specyficznej pracy i właśnie opowieść Ani mnie zainspirowała i pomyślałam, że to jest taki temat, który warto rozwinąć, bo o tym się rzadko mówi. Pierwszy absolutnie punkt, pierwszy składnik sukcesu, o którym ja bym powiedziała i który, na który ja bym zwróciła uwagę bezwzględnie, to jest Twoja pasja i Twój entuzjazm, Twoja energia. To czy Ty wiesz, co chcesz zrobić, ale dlaczego to robisz? Dlaczego to jest dla Ciebie ważne? Potrzebujesz wiedzieć, co chcesz zrobić i dlaczego to Cię niesie.
Dlaczego potrzebujesz mieć pasję do tego, co robisz? Bo jeżeli nie masz do tego pasji, nie masz energii do tego, co robisz, to może ma, mało kto ci o tym powie. To jest jeden z mitów, że robienie biznesu, który odnosi sukcesy, to nie jest takie, wiesz, pasmo sukcesów w górę, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę. Tak nie jest nigdy. I jeżeli ktoś w to wierzy albo ktoś ci to próbuje wmówić, to nie jest to pełna prawda. Prawda wygląda w ten sposób, że kiedy prowadzisz biznes jakikolwiek, nawet taki, który nieustannie rośnie, nieustannie się rozwija, nieustannie odnosi sukcesy, a nawet wtedy tym bardziej, to nie jest, to nie jest tak, że biznes jest stabilny, to znaczy, że wszystko idzie w taki sposób, ani że biznes się rozwija, to wszystko idzie w taki sposób. To jest nieprawda. Prawda wygląda w ten sposób, że, że kiedy chcesz osiągnąć sukces, to musisz się liczyć z tym, że będą momenty wspaniałe, kiedy świętujesz, tak jak ja dzisiaj od rana, a to mogą być momenty, kiedy wszystko, kiedy po prostu się wszystko wali i kiedy są, są problemy i trzeba je rozwiązywać. I właśnie wtedy potrzebna jest Twoja pasja. Właśnie wtedy będą momenty, które nie będą łatwe, będą momenty, kiedy trzeba podejmować trudne decyzje, będą momenty, kiedy trzeba... Yy, czasem człowiek ma dość, czasem człowiek ma, ma dosyć, czasem człowiek się czuje wyczerpany i wtedy, wiesz, nie będzie kogoś, kto ciebie zmobilizuje, bo ty jesteś liderem swojej firmy, więc kiedy prowadzisz swój biznes i chcesz doprowadzić go do sukcesu, potrzebujesz mieć pasję, potrzebujesz mieć energię, potrzebujesz po prostu wiedzieć, po co to robisz. I ta historia rozwijalni kobiet tak mnie zainspirowała, dlatego że wiesz, tu akurat jest taka sytuacja, że za tym stoi jakaś idea, za tym stoi idea, żeby kobiety się spotykały, żeby kobiety się wzajemnie inspirowały. W Twoim biznesie, w Twojej sytuacji to może być kompletnie inna idea, ale kiedy tego nie masz, można to szumnie nazywać misją firmy, ale kiedy tego nie masz, nie masz tej idei, nie masz tej swojej pasji, nie masz czegoś, co cię niesie, to dopóki wszystko idzie dobrze, będzie dobrze. Ale, ale wtedy, kiedy przyjdą trudne momenty, a on, tak wygląda życie, nawet jeżeli nie lubimy sobie o tym przypominać, kiedy przyjdą trudne momenty, to, to wtedy, właśnie wtedy trzeba z siebie wykrzesać energię, właśnie wtedy trzeba znaleźć powód, żeby wstać kolejny dzień rano i zmierzyć się z tym, co, z czym się trzeba zmierzyć. I rozwiązać problem, który trzeba rozwiązać i zrobić kolejny krok i później jeszcze kolejny. I w ten sposób dochodzi się do sukcesu. Drugi, drugi składnik sukcesu, na który bym zwróciła uwagę, to jest kwestia Twojej wytrwałości i wiary. To się troszeczkę wiąże z tym pierwszym, ale, nie, ale jest to coś oddziel- jednak innego, bo Dlaczego, dlaczego tak często, ja to obserwuję bardzo często u przedsiębiorców, zaczynamy coś robić, e, to nie działa, dobrze, rezygnuję. Dlaczego zaczynam, a może będę robić to i to. Zaczynam, zaczynam, nie, nie widzę efektów, rezygnuję. Zaczynam coś innego robić, nie widzę efektów, rezygnuję. Wiesz, zastanawiałam się ostatnio, robiłam takie małe podsumowanie u siebie w firmie i naprawdę bardzo wiele rzeczy u mnie w firmie działa. Rzeczy, które nie potrafiłam przez lata dojść, dlaczego nie działają, a teraz nagle zaczęły działać. No i tak sobie usiadłam, robiłam to podsumowanie i zastanawiałam się, jak to jest. Co takiego, na czym polega ta różnica, że teraz coś działa, a kiedyś nie działało? Widzisz, bo to jest tak, że potrzebujesz wiary w to, że zadziała. Że kiedy nie do końca wierzę, że coś, że, że coś ma szansę zadziałać, to wycofam się w połowie drogi. To o to chodzi. To nie będę wytrwale dążyła, to jeszcze jedna próba, to jeszcze jedna, to jeszcze jedna, tylko a nie, no tak myślałam, że nie pójdzie, no, no nie, nie poszło. Ta wytrwałość, to, to wykonanie jeszcze jednej próby, to opublikowanie jeszcze jednego artykułu, to spróbowanie jeszcze raz, nawet jeżeli do tej pory próbowałam, próbowałam, próbowałam i nie wyszło. Jeżeli wiem, co robię, jeżeli mam do tego pasję, jeżeli wyznaczyłam kierunek i nie, to nie są to chaotyczne działania, tylko, tylko wiesz, takie konkretne, twardo zmierzam krok za krokiem, krok za krokiem, krok za krokiem, to daje efekt. Jest taka, taka słynna, e, słynna e, anegdota o Edisonie, tym Edisonie, który wynalazł żarówkę, że on wykonał podobno, niektórzy twierdzą, że to jest nieprawda, bo on nie sam wykonywał swoje eksperymenty, bo miał zespół ludzi, nieważne. Ale jest taka opowieść, że, że on y, wykonał chyba tysiąc prób, żeby wynaleźć żarówkę taką, jaką my znamy współcześnie. I y, chociaż teraz odchodzimy od tych żarówek, ale gdyby nie jego wynalazek, to nie wiadomo, czym byśmy oświetlali nasze domy. On wykonał tysiąc prób i kiedy go zapytano, czy on nie miał już dosyć, czy nie miał ochoty zrezygnować, to odpowiedź Edisona była krótka. To nie jest tak, że ja miałem dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć nieudanych prób. Ja poznałem dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć sposobów, które nie działają. Ja dowiedziałem się, że takie sposoby wyprodukowania żarówki nie działają. I wtedy przyszedł ten, ta tysięczna próba. I nagle zadziałało. Pamiętam kiedyś um, czytałam y, y, wspomnienia Jerzego Kukuczki, tego słynnego polskiego himalaisty, legenda. I jak on zdobywał wszystkie ośmiotysięczniki, które zdobywał? Wytrwałością.
W tej książce, którą czytałam lata temu, ale to mi bardzo mocno utkwiło, on opisuje sytuację, kiedy już naprawdę nie miał siły iść, kiedy już naprawdę miał kompletnie dosyć, kiedy już po prostu, wiesz, wszystkie, jest taki moment, kiedy wszystkie komórki twojego ciała krzyczą już nie, już nie, już mam dosyć. I wtedy on sam siebie przekonywał, postawię jeszcze jeden krok. I opowiadał o takiej historii, um, ja czasem stosuję to też w górach, opowiadał o takiej historii, kiedy był tak wyczerpany fizycznie, że po prostu umówił się ze sobą, że zrobię jeszcze tylko dziesięć kroków. Jeden z trudem postawiony krok, drugi z trudem postawiony krok, trzeci z trudem postawiony krok, do dziesięciu. Później chwilę odpoczywał i umawiał się sam ze sobą na kolejne dziesięć kroków i szedł dalej. I w ten sposób zdobywał szczyt. I teraz jak to się ma do naszego prowadzenia biznesu? Ja nie mówię, że masz iść w tak ekstremalnych warunkach jak kukuczka, tak? Zdobywać ośmiotysięczniki, gdzie de facto funkcjonujesz w strefie śmierci. Nie o tym mówię, ale my, kiedy prowadzimy nasze biznesy, bardzo często wycofujemy się znacznie, znacznie, znacznie wcześniej. Wycofujemy się przy pierwszym niepowodzeniu, tak zwanym niepowodzeniu. A jak powiedział Edison, to nie jest niepowodzenie, to jest tylko wiem już, nauczyłam się, że ten sposób nie działa. Spróbuję innego i idę dalej. Ta wytrwałość to jest tak ogromnie ważny um, wyznacznik i, i wiesz, taki czynnik sukcesu, składnik sukcesu, że to jest coś niesamowitego. I e, pamiętam, dlatego, że ja rozwijalnię kobiet, od której w ogóle, która mnie, której historia mnie w ogóle zainspirowała, e, historia Ani i, i rozwijalnie kobiet zainspirowała mnie do tego, do tej rozmowy z Tobą. Um, ja, ja, ja obserwowałam też, jak się rozwijała ta rozwijalnia, dlatego że my rozpoczęliśmy, rozpoczęłyśmy współpracę chyba cztery czy pięć lat temu, więc, więc ja byłam w stanie, widziałam, jak to się dzieje. Ja widziałam, ile było różnych prób, a może w taki sposób organizować te spotkania, a może w taki sposób je reklamować, a może tak, a może inaczej. To jest wytrwałość. To jest powód, dla którego jednym się udaje, a innym nie. Bo jedni nie patrzą na to, że to jest porażka, że ojejku, już nie mam siły, ojejku, już jestem wyczerpany, tylko idą dalej, robią kolejny krok. I kolejny, i kolejny. A później chwilkę odpoczywają, a później idą dalej. To nie oznacza, że wszystkie kroki są trudne. Naprawdę czasem po prostu płyniesz jak na skrzydłach, ale trzeba mieć w sobie tą gotowość, że czasem, czasem nie jest z górki.
I wreszcie trzeci składnik sukcesu, który jest niezmiernie ważny i o którym też koniecznie chcę Ci powiedzieć, to jest niestety, hmm, powiedziałabym, nie patrz na czas. I to też wynika z mojego doświadczenia, z, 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 po prostu z, kiedy podsumowuję sobie to, co u mnie się w życiu zadziało, że my nauczeni takim stawianiem sobie celów, którego zresztą ja też uczę i też namawiam do stawiania sobie celów jak najbardziej i e, namawiam do tego, żeby cele były smart, czyli między innymi e, cel ma być określony w czasie, że osiągnę to w ciągu roku, że w ciągu dwunastu miesięcy będę tam i tam, że w tym tygodniu zrobię to i to. Te cele są bardzo ważne, tylko musimy i, i warto je usta- jakby tak sobie ustawiać cele, ale nie możemy pozwolić na to, żeby te cele, jeżeli ja sobie ustawię taki cel w mojej głowie, że za rok mój biznes będzie dochodowy albo za rok mój biznes będzie generował dwa razy więcej zysku. I tak, i, i robię po prostu wszystko, wszystkie ręce na pokład, robię wszystko, co mogę, żeby ten cel osiągnąć. Co jeżeli za trzysta sześćdziesiąt pięć dni tego celu nie osiągniesz? Bardzo często wtedy reagujemy na zasadzie nie, nie udało się, nie poszło, to już nie ma sensu. Miałem cel, wszystko zrobiłem tak, jak uczyli, ale, ale nie osiągnąłem. A co jeżeli osiągniesz ten cel w trzynastym miesiącu? Co jeżeli osiągniesz ten cel po dwudziestu czterech miesiącach? On wtedy będzie mniej ważny? Wtedy to, co chciałeś, już będzie inne, mniej warte? To nadal będzie ten sam sukces, tylko ta nasza niecierpliwość to jest związane z wytrwałością, ale myślę, że to takie, ten nasz taki upór, że to się ma wydarzyć dokładnie w określonym momencie w czasie, on tak naprawdę, stawianie celów jest ważne i potrzebne, określanie, konkretyzowanie tych celów jest ważne i potrzebne, ale na tym takim, wiesz, dru- drugim, szerszym planie musisz pamiętać, że żeby nie postawić sobie w głowie znaku równości, że jeżeli ja mam taki cel, że za rok będę w tym i w tym miejscu w życiu, w tym i w tym miejscu z, moją, z moim biznesem, w tym i w tym miejscu z moim zdrowiem, z moim związkiem, co, jakikolwiek tam sobie cel stawiasz w życiu, czy na przykład, nie wiem, odchudzam się, to jest świetny przykład zawsze, dyżurny u mnie, odchudzam się i postanowiłam, że za miesiąc schudnę tyle i tyle kilogramów. Świetnie. A co jeżeli ja dojdę do tej mojej wymarzonej wagi za dwa miesiące? To się wtedy mniej liczy? I to jest trzeci składnik, o którym bardzo często się zapomina, o, o którym się nie myśli.
Musisz mieć pasję do tego, co robisz, musisz mieć energię. Musisz jakby wiedzieć, dlaczego chcesz to robić, bo jak tego nie masz, jest ci trudniej. Drugi punkt to jest ta wytrwałość i wiara, że się uda. Wytrwałość i idę, idę, idę. A nie na zasadzie jestem w połowie drogi i już mam po prostu w głowie mam kłębowisko myśli, co może pójść nie tak, dlaczego to nie ma prawa się udać, wszyscy wokół mówią, że, to, że, że, że nie mam szans i tak dalej, i tak dalej. E, w te, w te, ludzie, którzy tak działają, nie wygrywają. I punkt trzeci, nie upieraj się, że to się musi zdarzyć wtedy, kiedy ty sobie wymyśliłeś czy wymyśliłaś, tylko oczywiście, że stawiam cele, oczywiście, że kiedy, kiedy chcę, żeby mój biznes zara- przynosił dwa razy większe zyski za rok, to ja jestem zdeterminowana, żeby to osiągnąć i robię wszystko, co mogę, żeby to osiągnąć, ale nie obrażam się na życie, siłę wyższą i moją własną firmę, jeżeli nie osiągnę tego po dwunastu miesiącach, tylko pracuję dalej, żeby nadal to osiągnąć, to nadal jest mój cel. I, i pracuję tak długo, aż to osiągnę, wytrwale, z wiarą i z energią. I tak naprawdę, jeżeli, to, to, to zresztą ciekawe, bo nie wiem, czy, czy będą to, jakby to nagranie oglądały uczestniczki tamtego spotkania, które też razem ze mną słuchały tej wspaniałej historii rozwijalni kobiet i, i, i jej założycielki, jak to się wszystko rozwijało, ale to są trzy rzeczy, które mnie bardzo uderzyły w tej historii. To są, to są trzy składniki sukcesu, które po prostu działają i które odróżniają tych ludzi, którzy osiągają swoje cele, którzy dochodzą do tego swojego sukcesu, jakkolwiek go definiujesz, bo tu w ogóle tego nie chcę różnicować, ale to są trzy składniki sukcesu, które odróżniają, które decydują o sukcesie i które powodują, że jedni go osiągają, a inni nie. A inni mówią, dlaczego nie wyszło. I narzekają na to, że bo nie mam znajomości, bo nie miałem pieniędzy, bo los mi nie sprzyjał i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję Ci bardzo za Twój czas. Mam nadzieję, że to Cię zainspiruje do bycia wytrwałym, do nieodpuszczania, do naprawdę, kiedy masz wytrwałość i pasję, to po prostu działaj. Rób to, co, to, co chcesz, to, co do Ciebie należy, rób to, co trzeba i aż do skutku. Oczywiście z szacunkiem dla siebie, z szacunkiem dla swojego życia i zdrowia i swojego dobrostanu, ale, ale po prostu to też trzeba robić z głową, ale nie odpuszczaj, bo właśnie ten nasz brak wiary najczęściej powoduje, że zostajemy w tyle. Dziękuję Ci ogromnie, życzę Ci wszystkiego dobrego i do zobaczenia.